Cześć, tu Kartoniada. Dzisiaj kolejny odcinek z jedną z paczek kolekcjonerskich. Dzisiaj będzie to seria Upper Deck M V P z sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące Stanley Cup Edition. To są karty N H L, w środku jest dziesięć kart i to jest paczka retail, nie hobby, tylko retail. W środku mimo wszystko do trafienia karty z autografem, które zostały umieszczone tylko w paczkach z tej, z tej, z tej wersji dystrybucyjnej. Karty również pięćset Goal Club, subset Hot C H L Prospects. Całkiem sporo różnych, różnych insertów. Myślę, że całkiem, całkiem rozsądnie rozmieszczonych do trafienia co drugiej, co piątej, co dziewiątej paczce, więc dramatu nie ma. Oczywiście opis tej serii na blogu, blog, adres bloga w lewym dolnym rogu. Zapraszam zawsze, dużo fajnych informacji na pewno tam znajdziecie. Otwieramy i co mamy w środku? dziesięć kart. Pewnie jakiś, o, C H L Prospect się trafił jako pierwsza karta. Taylor Piet. Jak widzimy tutaj w, lew, w prawym górnym rogu jest logo Upper Deck M V P Stanley Cup Edition i na dole mamy tutaj C H L Prospects. To są inserty. Z tyłu tak wygląda. To jest liga oczywiście C H L. Liga yy, hokejowa, kanadyjska. Tak yy, wygląda ta karta. Z przodu, z tyłu i dalej. To są już gracze N H L, Atlanta, Atlanta Thrashers, Ray Ferraro, Mike Richter, to jest Silver Script. Tutaj widzimy nadrukowany srebrny autograf, więc i, i logo, które jest koloru srebrnego. Pozostałe logotypy są złote. Dobrze widać, to jest bramkarz Mike Richter z New York Rangers. Pewnie już więcej insertów w tym nie znajdę, chociaż kto wie. Silver Script wygląda w ten sposób i tutaj, jak widać, Silver Script. Te karty są wkładane w co drugiej paczce, więc niespecjalnie jest to jakiś szał, ale, ale już poza tym C H L Prospect, druga karta nie, nie, nie wybitnie standardowa, bazowa. Chris Pronger, Saint Louis Blues, Tim Connolly, New York Islanders i jest, i jest insert. E, to jest Eric Lindros, absolutna gwiazda e, ligi. Ta karta jest bardzo ładna, ona jest błyszcząca. E, karty Golden Memories. Zobaczę szybciutko. Jedna na czternaście paczek, więc wcale nie, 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 super, nie super często spotykana karta. Jest ich dziesięć w podsecie i, i fajnie, bo to jest zacny gracz, zacny hokeista i z tyłu widzimy Lindrosa. Bardzo ładny rewers, naprawdę ładny rewers, podoba mi się. Jeden z fajniejszych. Dobra, mamy Golden Memories i dalej C H L Prospects. To jest druga karta, proszę bardzo, z tego podsetu. No, całkiem sensownie to jest rozwiązane. Jest dużo frajdy z otwierania tej paczki, mimo że to retail. Milan Kraft, yy, Prince Albert. I dalej Petr Svoboda, Tampa Bay Lightning, Keith Tkachuk, Phoenix i Roberto Luongo, kolejny bramkarz, tym razem z Nowego Jorku. Reasumując, spośród dziesięciu kart z tej paczki znalazłem dziewięć, przepraszam, dobrze liczę, tak, sześć bazówek typowych, sześć typowych bazówek. Tak, sześć typowych bazówek, jedna karta Silver Script, dwie karty C H L Prospects i insert Golden Memories. Moim zdaniem naprawdę fajna, fajna paka. Myślę, że warto, bo, bo to zacni gracze są i, i fajne, fajne sezony. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na bloga i zapraszam na, na kolejne o kartach N H L i N B A i innych. Cześć.